Ostatni start Piwnicznej, a ja startuję na takim bolidzie.
Się w lewą stronę, w stronę Doliny Białej Wody, Pieniny.
Sektor VIP. Hejo. Jest Dżoana. Monika. Coś ty znowu wykombinowała?
A nam zostało jeszcze 2 minutki.
A ja to potrafię. Zaczynam sezon z przytupem i kończę też na asfalcie.
Czasu chwilę odliczać.
Oho, ho, dzisiaj nieźle, dużo ludzi. My sobie tu wystartujemy z samego końca. To jest nasze słuszne miejsce.
Cześć!
<laughs> <laughs> Dzisiaj mam najlepszy kask pod słońcem, najlepszy rower <laughs> i przez chwilę dotrzymam towarzystwa Rakowi.
A ty co?
<laughs> O, dzisiaj to Jedlicze Team mnie wspiera. Powodzenia wszystkim.
I pamiętajcie, przed wami 2,5 km podjazdu.
Pojechali. Nie wiem, czy to się uda nagrać. Ma blokady amortyzatora, ale za to ma dobre siodełko.
Świetna pogoda, świetna trasa. Życzymy wam powodzenia, żeby was tylu samo wróciło, ile wystartowało.
Tak jest. Ja już zaraz wracam.
A nawet więcej, tak, jak to
Uuu!
na podjeździe na Obizę.
Ale towarzystwa. No to napierdalamy w dół. Dawaj, dawaj, jesteś pierwszy! Ciśnij, uważaj, tam jest traktor. Dawaj, dawaj, dawaj! Ciśnij, ciśnij! Brawo! Dawaj, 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 piąty jesteś! Opa, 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 szósty! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, ósmy jesteś! Opa, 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 dziewiąty! I mamy czołówkę, 10. jesteś! Dawaj, Filip! 14. jesteś! Brawo! Brawo, 14. jesteś! 15! 16! Brawo, brawo! Dawaj, dawaj! Cześć! 18.
Dawaj, dawaj, nie hamujemy!
Dzięki!
Lecimy, lecimy!
Hamujemy!
Dawaj, dawaj! Dawaj, Leon, dawaj! Bo cię gonią! Panowie! Leci! To jest MTB prawdziwe, ja pierdzielę. Dawaj, Michał, dawaj! Jesteś w czołówce, kuźwa.
Co ty gadasz?
No pewnie. Brawo, pierwszą kobietę. Dawaj, dawaj. Co ty tu, Urszula, robi? To gdzie Monika? Coś jest nie tak?
Wody?
Życie nie tak. Goń Ulkę!
Daleko pewnie, nie?
No! Karolina!
Wody?
Karolina, jak miło cię widzieć!
Obidowo czy? Banana?
Również!
I żetonik czy?
Nie, woda. Też bym się napiła. Podaj wody, proszę.
Widzę cię w akcji. Ja tu, ja tu, ale wodę z kubeczka?
Może być.
Proszę bardzo.
Jakieś owocki jeszcze są, czy już nimo?
To.
A jakie są?
Banan i pomarańcz. Banana jeszcze może.
O, tu czekam, idę z tobą pod górę. Do rozwidlenia, ja później idę szlakiem. Dogoniłam cię.
Plecki mnie bolą. Turystyka.
W końcu razem. Na trasie. Tyle szłam, żeby dożyć tej chwili. Dotrwać. No.
Wiekopomna piła.
To było przyjemne uczucie. Baw się. Karolina Majewska. Co ty myślisz na ten temat?
To już któryś raz, kiedy ta restauracja tam dawać dobre, chłodne piwo.
Gdzie ta Monika zaginęła?
Czekam. Czekam.
Czekam.
Paweł, gdzie jest Monika?
Biegnie. Biegnie. Oderwano.
Z piwem czy bez?
Jeden,
Kompletne podium jest. Brawo!
Zły aż piki szczęścia.
No, zawsze. Dziewczyny! Michał, na ciebie ta koszulka pasuje.
No do podium, tak? A co jak dwójka na podium jest? Nie wiecie, bo to takie głowy przez ręka.
Trudno. Jest moc!